Świat mediów i świat przede wszystkim internetu został dzisiaj rozwalony. Popularny youtuber YouTube Budda, jeden z najpopularniejszych youtuberów w Polsce, został dzisiaj zatrzymany przez CBŚ w sprawie naprawdę poważnych zarzutów. Zatrzymano w tej sprawie aż 10 osób, więc sprawa naprawdę jest poważna, a my mamy najnowsze informacje, dlaczego i pod jakim pretekstem został zatrzymany Budda, który właśnie dzisiaj rano został wyprowadzony z hotelu w Warszawa
Zobaczcie, hotel Warszawa, BMK Buddy, brana właśnie na hol przez CŚB. Proszę, tu jeden, tam nagrywa całą akcję drugi. A przed chwilą z hotelu Warszawa pani Grażynka w asyście policji CBŚP, tak? Została wyprowadzona do takiego samochodu, który już pojechał, a ten pewnie czeka na Kamila. Ale gruba akcja.
razem ze swoją partnerką popularną Grażyną i dlaczego zostały odholowane te wszystkie jego samochody, czyli tak jakby jego majątek został zajęty przez Centralne Biuro Antykorupcyjne. Słuchajcie, no sprawa jest poważna. Sprawa dotyczy przede wszystkim malwersacji podatkowych i nielegalnych loterii, które zorganizował Budda. Posłuchajmy, co mają do powiedzenia w sprawie przede wszystkim funkcjonariusze CBŚ, ale również prokuratura.
Prokuratury Krajowej zatrzymano Kamila L., pseudonim Budda oraz 9 innych osób. Na tym etapie nie udzielamy żadnych szczegółowych informacji na temat samej sprawy oraz zarzutów, jakie mają zostać ogłoszone podejrzanemu.
Policjanci Centralnego Biura Śledczego Policji od godzin porannych wykonują szereg czynności dotyczących działalności zorganizowanej grupy przestępczej trudniącej się hazardem, nielegalnym hazardem oraz loteriami internetowymi. Zatrzymanych zostało 10 osób, wśród nich jest Kamil L. Zatrzymania miały miejsce w Warszawie, w województwie małopolskim, województwie śląskim oraz województwie podkarpackim.
W dniu wczorajszym Budda, słuchajcie, robił swoją ostatnią loterię na kanale swoim YouTube'owym i mówił wprost, że ten kanał będzie zamknięty, że to już jest ostatni film na tym kanale, że to są ostatnie materiały na tym kanale i że jest to jego ostatnia loteria. Słuchajcie, z tymi loteriami naprawdę sprawa jest dosyć poważna, bo te nagrody przekraczały olbrzymie kwoty jak na polski YouTube, ale też oglądalność była olbrzymia. Co prawda, ostatnia loteria Buddy cieszyła się ogromną popularnością, ponad 800 tysięcy widzów na żywo oglądało loterię. Wczoraj tych widzów było więcej niż o połowę mniej, czyli w granicach 300 tysięcy na żywo. Wczoraj gracz, który odebrał telefon od Buddy, wygrał mieszkanie w Zakopanem z Porsche, słuchajcie, warte naprawdę, nawet nie wiem ile, ale jakieś ogromne ilości pieniędzy. No i ludzie zastanawiali się, dlaczego reakcja tego zwycięzcy jest taka dziwna.
Wiesz, ostatni live, ale jeżeli zrozumiesz, co chcę ci przekazać, to dzwonię również z ostatnią nagrodą.
Tak?
Nie, żartowałem, dzwonię, bo ci zalało łazienkę.
No to...
Mordo, wygrałeś dom w Zakopanem z Porsche GT3 RS w garażu! Mówię absolutnie poważnie! Rafał, całe studio ci bije brawo, halo!
No, ale... No nie wiem, co mam powiedzieć.
Oczywiście nikt tutaj się nie czepia, że był to podstawiony aktor albo ktoś podstawiony, bo oczywiście nie ma na to dowodów. Każdy na takie rzeczy reaguje inaczej, ale ludziom też dało do myślenia, że faktycznie te reakcje tych zwycięzców są dosyć dziwne. Słuchajcie, no jeśli Centralne Biuro Śledcze zatrzymuje twoje rzeczy, zatrzymuje twój majątek, robią tak zorganizowaną akcję, zatrzymują 10 osób, holują twoje samochody, słuchajcie, czyli zajmują twój majątek, no to sprawa naprawdę jest bardzo poważna. Jestem ciekaw, jak się rozwinie, bo jak wiemy, Budda to przede wszystkim głośne nazwisko w polskim internecie. Jestem ciekaw, jak Kamil z tego przede wszystkim wyjdzie, bo te zarzuty są przede wszystkim no, bardzo ciężkie, bardzo poważne. Te loterie nie były robione zgodnie z prawem. Co mam na myśli? Było widać na niejednych filmach, na niejednych relacjach na żywo, że on zachęca młode osoby do brania udziału w tego typu loteriach, a więc żeby zapisywały się na osoby pełnoletnie. No, w świetle prawa jest to no, nakłanianie do hazardu, tak? No to wydaje mi się, że właśnie ten zarzut, nakłanianie do nielegalnego hazardu jest tutaj przykrywką do tego, żeby postawić mu jakieś zarzuty. Oczywiście, no to jest jakby nic przy tym, co tak naprawdę zarzuca się Kamilowi, czyli że te loterie były robione w sposób nielegalny i w sposób nieprawidłowy i niewłaściwy. Czyli mowa tutaj o malwersacjach podatkowych, że po prostu podatki były gdzieś tutaj omijane, to raz, a dwa, że te loterie nie były robione zgodnie z prawem, czyli prawdopodobnie były jakieś delikatne fałszerstwa, że nie wiem, że może zwycięzcy nie dostawali nagrody, albo że zwycięzcy byli podstawieni, albo że te nagrody naprawdę nie istniały w rzeczywistości, słuchajcie, a więc no, czyli krótko mówiąc oszukiwanie ludzi. Zobaczymy, jak ta sytuacja się rozwinie. Wiemy, że w tej sprawie zatrzymane są aż 10, jest zatrzymane aż 10 osób. Wiemy, że w przypadku Buddy, który też przecież jest właścicielem firmy Dose i jest jego głównym promotorem, zarzucane są też inne rzeczy. Mowa tutaj o różnych dziwnych biznesach Buddy, w których brał udział i jakby media zarzucają Buddzie to, że jest w tych biznesach słupem, a więc dzięki swojej popularności, swojej i jego kobiecie Grażyny, bierze różne rzeczy jako słup, bierze różne biznesy jako słup, a tak naprawdę on w tych biznesach nic nie robi, tylko po prostu jest właścicielem na papierze. Doskonale wiemy, o czym mówię i w tym przypadku zgadzałoby się to, o czym mówiłem wcześniej, że też zarzuty, jeśli chodzi o malwersacje podatkowe, mogą być prawdziwe. Czekamy na rozwój sytuacji, czekamy na to, jak rozwinie się ta sprawa, bo naprawdę na ten moment jest bardzo dużo fake newsów, także też uważajcie na to, co dzieje się w internecie. Wiemy, że dzisiaj był też Patryk, oczywiście z Bungee, Teamu już wystawiony do tablicy, że jego też w ogóle Centralne Biuro Śledcze zatrzymało. Patryk zdementował te plotki.
Słuchajcie, przestańcie wierzyć we wszystko, co wam się powie w internecie. Nikt mnie nie zatrzymał. Siedzę w domu właśnie i jadę kręcić odcinek, także przestańcie też ludzie siać ferment, bo to ile dostałem telefonów, czy wszystko git, to przechodzi ludzkie pojęcie.
No, dzisiaj w internecie naprawdę łatwo jest powiedzieć A, gorzej jest powiedzieć B, a wszystkim C, żeby to wszystko zweryfikować. Na ten moment wiemy jedno. Budda jest zatrzymany, Budda jest oskarżony, Buddzie zatrzymano majątek, co w moim odczuciu jest dosyć dla niego niepokojącą sprawą, bo jeśli już Centralne Biuro Śledcze zatrzymuje ci majątek i robi tak głośną akcję na całą Polskę, no to słuchaj, jednak przygotowując się do takiej akcji, oni coś wiedzą. Wiedzą coś, o czym Kamil nie chciał nikomu zapewne powiedzieć. Wiedzą coś, przez co Budda będzie miał poważne problemy prawne. Jestem ciekaw na rozwój sytuacji, jestem ciekaw, co się z tym stanie. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym wszystkim myślicie. No i gdzie wyląduje Budda. Czy według was faktycznie coś tam jest nie tak? Według was Budda jest czysty, czy po prostu no, służby interesują się tak głośnymi postaciami, które mówią wprost, że są bardzo bogate i rozdają te pieniądze na lewo i prawo, to nie, bo żeby wziąć udział w loterii, to przecież musiałeś zapłacić, także nie bój się, to też jest genialny biznes. Czekam na wasze komentarze, dajcie znać, cześć!